Peggy eighteen.
Siemano, tutaj Krami, jest ze mną i witam was w grze Battlefield cztery, trzy, pół, cztery.
Sienio. Ta z czwórki by chciał nagrywać.
No, z czwórki nie za bardzo. No to witam was w tej grze, otóż to pięknej, nie z Minecrafta, bo już Minecraft się trochę przejadł chyba.
Troszkę.
Troszkę. Ale zabić wroga, ładnie się zaczęła ta runda.
Tak. Ja, mi się trochę ładowało długo, więc mam zero punktów. Nie no, sto, dobra.
Znaczy ja tam nie wiem ile, bo ja dopiero zacząłem też. No, siedem na sześć, tak, no powiedzmy.
Osiem krami.
Elo, elo.
E.
Siema, siema, tak się nie za bardzo mogę. Troszeczkę mi lagi złapały, ały, ały. Dobra, już.
Dobra, więc nie wiem, może seria się pojawi, czy co?
Nie wiem.
Kurde. Ale tu przynajmniej nie ma tak, że kurde kopiesz dyrta albo kobla, nie?
No i... Myślałem, że tak zadziała, jak widzieliście, o co chodzi mi. Ale no za ścianą nie można animować, trudno. A wracając do tego Battlefielda cztery. Mamy Battlefielda cztery, ale nie możemy nagrywać, gdyż trochę za mocny. Za mocna to gra jest na nasze komputery. Grać możemy, ale nagrywać to już tak nie za bardzo.
Tak. Mi wcześniej to wolało cały czas B F A czwórkę i trójkę. Ale widać, coś się naprawiło.
Tak.
A, we mnie strzela. <clears throat> To całą, całą rundę będziesz nagrywał?
Ym, do końca chyba, nie wiem. Zobaczymy.
A jeszcze tak powiemy, ja jeszcze, ja nie będę nagrywał, bo mi się nie chce.
Mieliśmy dzisiaj nagrywać Minecrafta, ale jakoś nie wyszło. Nie wyszło.
Czekajcie, tu zmienię dźwięk, bo nie słyszę, co mówię.
<laughs> A ja nie wiem, czy mnie słychać dobrze i w ogóle, czy słychać dźwięki z gry w ogóle. Ale będzie lipa, jak będzie źle mnie słychać.
Oj tam, oj tam.
Mam nadzieję, że nie, ale...
Dobra, ja przynajmniej teraz słyszę, co mówię. Będzie się darłem przez chwilę, nie? Ale teraz, dobra, opanowałem ten swoje krzyki. Przez... <laughs> Jak gramy nad tym, nagrywając, to już nie, nie będę krzyczał.
No.
Ech, dobra. O, a was mam. Czw- czwarty level, ta.
Gratuluję, gratuluję. Ja mam dwunasty.
Tak, ja mam taki mały level, bo...
Bo on dostał grę za darmo.
Mam B F A trójkę za darmo, tak.
Za darmo, tak. A ja kiedyś kupiłem grę. Nawet nie wierzę, że później kiedyś mogę dołączyć do tego, dołączyć do tego, że kupiłem obrazek jakiś czy coś. Czyli możecie w tym momencie jakiś tam... Yy, yy, jakieś zdjęcie z moim pudełkowym tym wersją.
Tak, ja tam miałem mały czas, ale i tak nie grałem, pograłem może z pięć minut może.
O! Nic nie widzę.
Miałem pierwszy level i teraz jak z Kramiem gram, to już trzy levele wybiłem.
No jak ze mną się gra, to zawsze jakiś level się wbija.
A jak? Z tobą się nie da.
No ba. Siły ekspedyczne.
Jezu, jak mi teraz idzie.
Kapral trzygwiazdkowy. Wbiłem level.
O ty, a, kozaku.
No.
Granat! Nie, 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 nie. Ja podziękował.
Co to za broń była? F dwa tysiące.
Tłumik, aha. <clears throat>
Radek, powiedz mi i dla naszych widzów, czy, kiedy ci się głos zmutuje, co?
Radek? Czy to powiedzieć Radek?
Sieniu, Radek.
Eee, nie wiem. Może kiedyś.
Kiedyś.
Może kiedyś mi się zachce zmontować.
Się jakoś przymusił do tego.
<clears throat> Och, za późno.
Już?
No. Jutro będzie go... Dobrze. <clears throat>
No, fajnie, ale teraz jakoś coś mi nie idzie, dlatego.
Zaraz się dogonię.
Powiem ci tyle, coś mi strasznie nie idzie.
Na filmikach zawsze nie idzie.
Nie, ale na początku poszło ładnie mi, a teraz jakoś już... Co tu się dzieje?
A przynajmniej tutaj się jakaś akcja dzieje.
Ta. Akcja.
Ho, ho.
O, mściciel, ładnie.
A!
O, ktoś mnie podniósł. Czekaj.
Że ile tu ludzi chodzi.
Podniosę go. Co ja robię? Podniosę, podniosę. No co jest? Nie mogę go podnieść. No i jeszcze...
Ło, trzasnął.
To nie było miłe. Nie mogę go podnieść. Nie wiem czemu.
Latarką prosto w oczy i nic nie widać. Nie, co tam? Oślepić chama i...
Hama. O!
Ciekawe, ile ten odcinek wyjdzie.
No nie wiem też.
A ja po drugie nie chcę nagrywać, bo ledwo mi się wgrywają pięciominutowe filmiki.
Mi jakoś tam idzie, ja tam zostawię na godzinkę i mi się gra.
Znaczy mi jest tak takiego, że nagram filmik ośmiominutowy, to mi się komp wyłączy. Jak się renderuje. Jest trochę lipa. Ostatnio też się bałem, że jak... A w ogóle zapraszam was na mój kanał, hehe. Hehe.
Ol, to się działo. Jeżeli jak to, jak to widzieliście, to jesteście mistrzami. <laughs> Oj, się działo.
Nie wiem, już ten filmik ma pewnie z pięć minut. Czy tam nie wiem ile.
Poucinasz tam będzie dobrze.
Nie, nic tam nie będę ciało, co ty? Jakby nie lubię cięcia filmu, bo to wygląda tak jakby... Właśnie nie wiem, cheatowo czy coś. O, fuck.
Hmm. A właśnie ten kramie, wyłącz te cheaty, bo się skapnął jeszcze.
A, no tak, sorry, wybacz. Już wyłączam, już wyłączam. Cicho, cicho, nic nie było.
Tam te tysiąc granatów wyłącz, nie?
Co kiedyś gigantów?
Co miałeś? Nieważne. Nie gad gadam dzisiaj, nie od rzeczy. Nie słuchajmy się dzisiaj. O! Ha! Strzelec wyborowy.
I na prawo i strzelamy. Ło, co się dzieje? O!
Z moj tam...
I wyskakujemy. A, nikogo nie ma.
Tyły.
Nie, no właśnie.
Za tobą byłem.
Tak.
O, podniósł mi ktoś. Aha. Kto cię postawi na nogi?
Oj, ale że mi prawie było źle.
Ale cię świecę za tą latarką.
O, zabicie wroga, widzieliście to? Jest.
No.
No, widzicie, wyskakuje. Zabiłem, granatem rzuciłem w takim momencie. To się nazywa skill. dwadzieścia cztery na dwadzieścia trzy. No to cały czas mi tak średnio idzie. Nie za dobrze i nie za źle, bo asysta z przygwożdżeniem.
Noż.
I z filmików z B F A możecie się spodziewać... O! I filmików z B F A możecie spodziewać jakieś raz na tydzień, albo raz tydzień, albo codziennie. No, zobacz, zobacz, zobaczymy, jak będzie się grało mi i w ogóle. Tak więc to chyba będzie koniec odcinka, bo koniec rundy.
Tak, i nam.
Tylko zobaczymy się, co zdobyłem. Kapral trzygwiazdkowy. <clears throat>
Szeregowy trzygwiazdkowy zrobiłem. I, i tłumik.
Spoko, spoko. Ja tam jakieś tam rzeczy. Co to jest? A, zaraz już będę, nie wiem, co, co możecie napisać w komentarzu, jak będę wdzięczny, co po kapralu jest.
Ty.
No dobra. Tak więc dzięki za uwagę i siemano.
Siema.